Szanowni Państwo, po bogatych w wydarzenia kulturalne wakacjach zapraszam wszystkich na zakończenie wakacji do teatru. Tym razem chcieliśmy z Państwem się spotkać teatralnie w ogrodzie przy ulicy Kościelnej, poniżej Muzeum Miejskiego. W niedzielę o godzinie osiemnastej zapraszamy na spektakl w wykonaniu Teatru Walny. Będzie to spektakl przeznaczony dla dzieci, ale nie tylko dla dzieci, zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Dzieci powyżej dziewiątego roku życia już na pewno zrozumieją, o co w tym wszystkim chodzi. Także w niedzielę pierwszego września zapraszamy do ogrodu przy ulicy Kościelnej o godzinie osiemnastej. Walny Teatr zaprezentuje sztukę Dziadek. Sztuka ta została napisana przez właśnie prowadzącego ten teatr aktora, a jest oparta o wspomnienia jego własnego dziadka. W niedzielę pierwszego września o godzinie osiemnastej spotykamy się przy ogro-, w ogrodzie przy ulicy Kościelnej, a gdyby pogoda nie sprzyjała, to tym razem zapraszamy do sali kameralnej. Nie będziemy odbywać tego spektaklu tak jak to było na rozpoczęcie wakacji, gdy pogoda, pogoda spłatała nam figla i do południa była brzydko, było brzydko, a po południu się wypogodziło. Tym razem na pewno spektakl się odbędzie. Jeśli nie w ogrodzie przy ulicy Kościelnej, to w sali kameralnej Wadowickiego Centrum Kultury. Zapraszam również do Kina Centrum. W tym tygodniu Elysium, a w przyszłym tygodniu już e, film, który obecnie wszedł na ekrany i jest dosyć chętnie oglądany przez, Pola-, przez Polaków, Blue Jasmine, e, film Woody'ego Allena. Zapraszam od szóstego września do Kina Centrum. A wszystkich młodych i starszych zapraszam już do odwiedzania naszej strony internetowej, naszych informacji i zapisywania się na, na, na nasze zajęcia do klubów, do kół zainteresowań, na warsztaty ceramiczne, plastyczne, wokalne, do teatrów, które prowadzimy. Już można się zapisywać. Nasza oferta jest w tym roku bogatsza od ubie-, ubiegłorocznej, a szczegóły wszystkie Państwo znajdziecie na stronie internetowej. Także zapraszam wszystkich do tego, ażeby swoje talenty i zdolności mogli jeszcze bardziej rozwijać z, razem z Wadowickim Centrum Kultury. Wszystkie informacje znajdziecie Państwo w sekretariacie na naszej stronie internetowej.